Postać, którą gram, jest fikcją, komedią absurdalną. Jeśli masz dystans do współczesnych relacji, zapraszam. Rysiek, nie odbierasz ode mnie od trzech godzin. Czy ty wiesz, że lodówka sama się nie zapełni?
Dzesika, mówiłem ci. Wyprowadziłem się. To już nie moja lodówka.
Jak to nie twoja? To jest lodówka, którą wybieraliśmy razem. Ma naszą historię chłodzenia. Lucuś nie chce jeść. On wyczuwa rozpad rodziny. On potrzebuje męskiej energii przy misce.
On potrzebuje karmy, Dzesika.
A skąd mam ją wziąć? Rachunek za prąd przyszedł. Rysiek, powiedz mi jedną rzecz. Gdzie się tankuje elektryka?
Nie tankuje się, ładuje się.
A czym to się różni? Bo ja już stałam przy Orlenie i nic się nie działo. Dobrze, proponuję kompromis. Ty wracasz, opłacasz rachunki, ja wybaczam zdradę, Lucuś przestaje patrzeć w ścianę.
To nie jest kompromis.
To jest dojrzałość emocjonalna, Rysiek.
Dzesika, ja nie wrócę tylko dlatego, że przyszła faktura za wodę.
Czyli chcesz, żebyśmy byli brudni? Rysiek, to się nie dzieje naprawdę. Ty nawet nie pomyślałeś o zapłaceniu tych rachunków.
Ja tylko chciałem spokoju.
Kochani, pamiętajcie, nie chodzi o pieniądze, chodzi o odpowiedzialność. Link do zrzutki w bio.